Kochani, czy już subskrybujecie mój kanał? Mam nadzieję, że tak, ale mam nadzieję, że wielu z Was wkrótce to zrobi. Bardzo o to proszę. To początek mojej działalności. Staramy się robić ciekawe, wartościowe rozmowy, zapraszać ludzi, których być może nie spotkalibyście w Waszym otoczeniu, bo mieszkają gdzie indziej albo zajmują się czymś innym niż to, co Wy robicie. Więc subskrybujcie, lajkujcie, za każdy lajk jesteśmy wdzięczni. Komentujcie także. Mamy takich stałych komentatorów, serdecznie ich pozdrawiam, ale jeżeli nowi dołączą ze swoimi uwagami, ze swoimi opiniami czy też pytaniami, bardzo proszę, będzie nam bardzo miło. Czyli subskrybujcie, lajkujcie, powielajcie, wysyłajcie, jeżeli spodoba Wam się ten wywiad albo kolejny, wysyłajcie swoim bliskim albo ludziom, z którymi dzielą Was te same, dzielicie te same pasje. A na koniec, gdybyście chcieli postawić nam kawę, to nie pogardzimy. Ja co prawda pijam czarną, ale kawa na przykład latte albo frappé, albo jakakolwiek inna aromatyczna, mocna czarna kawa będzie dla nas wielkim wzmocnieniem. Czekamy na Was, jesteśmy dla Was, ale bądźcie także i Wy razem z nami. Pozdrawiam.